Witam na kanale Tempomaty Motocyklowe. Dzisiaj trochę nietypowy odcinek, a mianowicie nie o tempomacie, a o zmianie ustawień godziny w motocyklu Honda N C siedemset pięćdziesiąt X, rocznik dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery. E, Ok, no to przechodzimy do, do dzieła. No tutaj w, ty, w tym przypadku, w przypadku akurat tej, tej Hondy, bo mam jeszcze e, Transalpa, tam jest dużo prościej to ustawić. Tu jest trochę to bardziej skomplikowane. Przekręcamy kluczyk, mamy, aktualnie mamy ustawiony czas letni, czyli o godzinę, o godzinę źle, czterdzieści siedem, o, no, ale nawet, nawet punktualnie o godzinę. Dobra, jedziemy z tematem. Żeby wejść do ustawień, wciskamy górną strzałkę Select i Mode naraz i przytrzymujemy. Pojawia nam się Adjust, wciskamy przycisk Mode i mamy Clock. I teraz y, Select możemy zmienić na dwanaście, dwadzieścia cztery. Jeżeli nie chcemy zmieniać tej funkcji, naciskamy Mode. Tu jest data dwudziesty piąty wrzesień, październik, października, dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Tego nie przestawiamy. I mamy clock. E, U góry widać, że mruga jedenasta, jedenasta, czyli selectem w dół. Mamy dziesięć, czyli dziesiąta czterdzieści siedem, to nam odpowiada. Mode, tu możemy ustawić minuty. Jeżeli wszystko już sobie poustawialiśmy tak jak trzeba, to musimy się teraz przeklikać przez wszystkie inne pozostałe funkcje. I już mamy ustawione. Dziękuję bardzo. Zapraszam do zapoznania się z, z ofertą dostępnych tempomatów motocyklowych w naszym sklepie na stronie internetowej. Link do strony w opisie. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.